Zacznę trochę stereotypowo, pewnie większość rozmów z tobą się od tego zaczyna, jak, jak zdrowie i, i, i czy nie masz żadnych obaw z tym związanych.
Nie, nie. Zdrowie w porządku, wszystko jest, wszystko jest okej, bez żadnego bólu. E, chociaż mówią, że jak, jak piłkarz nie czuje nic, to jest niedobrze, bo musi coś tam zawsze czuć, to wtedy czuje, że żyje. Także jakieś najmniejsze dolegliwości, ale to pewnie jakieś tam e, drobne urazy, mi, mikrourazy po meczach, ale to jest tam e, głupoty tak naprawdę, więc będę gotowy w stu procentach na, na jutrzejszy mecz z Chile.
Trener Michniewicz mówi, że nie zagracie jutro, nie od początku taką jedenastką, która jest szykowana na, na Meksyk. Wy tak gdzieś czujecie już, jak ten skład może wyglądać i jutro, i potem, i potem w meczu z Meksykiem?
Ciężko powiedzieć. Myślę, że na pewno trener troszkę pokaże nam dzisiaj na treningu. Możliwe, że już wyjdzie ustawieniem takim, jak, jakim byśmy chcieli, jakim będzie chciał zagrać w jutrzejszym meczu. Ja ciężko mi coś powiedzieć, jeszcze nie, nie mieliśmy żadnej odprawy na temat, jak będziemy chcieli grać, jakim składem, nie mieliśmy odprawy na temat też Chilijczyków, także jutro myślę, że więcej się dowiemy. Ale myślę, że wyjdziemy całkiem optymalnym składem. Myślę, że trener Michniewicz, tak jak dzisiaj mówił, chcemy, chcemy na pewno wygrać. Może nie będą najlepsze warunki do tego, ale, ale damy z siebie wszystko i, i, i myślę, że będzie, będzie całkiem dobrze.
No właśnie, jak to jest z tym dawaniem z siebie wszystkiego, kiedy piłkarz ma z tyłu głowy to, że za kilka dni impreza życia, nie ma gdzieś czasem takiej myśli, żeby odstawić nogę, żeby uważać?
No, możliwe, że, możliwe, że niektórzy zawodnicy mają gdzieś z tyłu głowy, że, że zaraz największe, największy turniej na nich czeka i, i może lepiej by było nie zagrać na sto procent, ale um, no nie będę oszukiwał, no jestem, jestem tym typem zawodnika, jednak ominę, ominął, ominęło mnie Euro i, i, i przez te kontuzje, nie tylko Euro, ale też wiele meczów dla klubu, dla reprezentacji. Także gdzieś mając z tyłu głowy, że jestem w gronie tych zawodników, którzy są szykowani do, do gry na Mistrzostwach Świata, na pewno z tyłu głowy gdzieś tam będę miał, żeby czasem nie robić żadnych głupich, nie mówię tu o wślizgach, ale żeby myśleć po prostu, co się robi na boisku, żeby robić to z głową. Ale koniec końców na boisku jest czasami nawet nie sekunda na podjęcie decyzji i trzeba po prostu albo wejść, albo nie wejść. I czasami niektórzy mówią, że jednak lepiej być gotowym na to i, i, i wchodzić w, czy to wślizgiem, czy bark w bark na sto dwadzieścia procent, bo jak się jednak odpuści w tym jednym procencie, to czasami później częściej dochodzi do jakiegoś tam urazu czy, czy wypadku.
No to pozostając jeszcze przy tym meczu z Chile, na ile ty wierzysz w to, że mecz z Chile może pomóc w przygotowaniu do Meksyku, bo to różnie bywało w poprzednich latach. Zresztą z Chile graliśmy przed mundialem w Rosji po to, żeby przygotować się do Kolumbii. No, tak średnio wyszło.
Mhm. No myślę, że Że mamy kilka niewiadomych jeszcze, w takich możliwe, że trener Michniewicz jeszcze myśli nad kilkoma pozycjami, nie jest pewny co, co do formy jakiegoś zawodnika. Ciężko mi to powiedzieć, ciężko, no, tutaj bardziej pytanie do niego. Mi osobiście, ja podchodzę do meczu z Chile jako następny mecz dla reprezentacji Polski. Tak jak powiedziałem wcześniej, to wchodzimy troszkę z marszu, to tak naprawdę ja czuję się, jakbym przyjechał na następny mecz ligowy, tylko wyjazdowy, bo przecież gramy w Polsce. Także no, podchodzę do tego jak następny mecz, chcę dać z siebie wszystko, chcę, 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 chcę pokazać, jakim jestem zawodnikiem, i, a, a, koniec, a na koniec, jeżeli by udało się z nimi wygrać, to byłoby takie, myślę, że taki dodatkowy bodziec dla nas, żeby jechać do Kataru i przygotowywać się pod ten bardzo ważny mecz z Meksykiem.
No jeszcze kwestia tego podobieństwa, chciałem cię dopytać. To, że właśnie gracie z drużyną z tamtego rejonu świata, grającą być może nieco podobnie, to, to, to może trochę ułatwić sprawę potem?
Mhm. No może, może minimalnie, nie jestem, nie jestem w stanie też powiedzieć, nie grałem ani, ani nigdy z Chile, nigdy z Meksykiem. Ehm, także z tego, co wiem od mojego dobrego kolegi Hannibala z, z Birmingham, on reprezentantem jest Tunezji. Ostatnio, niedawno temu grali, grali z Chile, pokonali ich dwa zero i pyta się mnie, z kim, z kim, czy gramy jakiś towarzyski mecz? Mówię, że z Chile. Uuu, Chile to słabiutkie. Chile, my ostatnio z nimi dwa zero. Także, żebym się czasem nie nastawiał, że będzie jakiś ciężki mecz. Ale tutaj trener Michniewicz powtarza, że to jest dobry przeciwnik. Jeszcze specjalnie nie analizowaliśmy ich, jak oni grają, jakim składem mogą wyjść, czego można się spodziewać. Ale myślę, że Hannibal troszkę przesadził, mówiąc, że to jest słaby przeciwnik. Myślę, że nie możemy tutaj podchodzić tak, że o, przejedziemy się po nich, tak, że trzeba będzie być skupionym i w stu procentach odrobić tą pracę domową, jaka na nas czeka dzisiaj wieczorem albo, albo jutro w południe.
To ostatnie pytanie. Wolałbyś normalne zgrupowanie, kilkanaście dni, dwa, trzy tygodnie, czy, czy ten taki tryb, jak sam powiedziałeś, właściwie jak na mecz wyjazdowy?
No ja myślę, że os- osobiście wolę przyjechać, być w trybie meczowym, być w, e, przyjechać i, i traktować te Mistrzostwa Świata jako na, po prostu przedłużenie tej pierwszej rundy e, sezonu. Także i myślę, że, myślę, że tak nie tylko ja do tego podchodzę, bo jednak jak się pojedzie na chwilę, może na wakacje, albo się sobie odpuści troszkę po, po całym sezonie i później znowu trzeba przyjechać i e, trenować, robić ten okres przygotowawczy tak naprawdę na dobrą sprawę, no to później nie jest się w, tak, w tej stuprocentowej formie, a jednak jak się przyjedzie i tak z marszu się wejdzie w, następ, w, ten, w, ten, w, ten, w ten tryb, jest się w tym trybie meczowym, to jednak myślę, że człowiek, piłkarz jest, czuje się pewniej i, i czuje się bardziej komfortowo.